Jak matka przebudziła, zaczęła krzyczeć, bo w tym momencie ja zobaczyłem, co mówiłem, syczącą kulę ognia, jakby w ogóle świat się palił sykiem jakimś takim i to z tym, z dudnieniem motorów jakimś, po prostu no, to było niewyobrażalne, bo to trwało ułamki sekund, wszystko, prawda, nocą. Nocą człowiek się budzi zaspany, człowiek, chłopak, prawda, ile miałem wtedy 11 lat, prawda, dokładnie. No i ten, i po prostu huk i nagle wszystko ucichło i wybiegliśmy przed dom. Tam było widać daleko i pokazały się łuny, prawda? Tu i ówdzie łuny, zaraz syreny. Trzeba sobie wyobrazić wtedy, że było totalnie ciemno, bo było zaciemnienie. Bo to było zupełnie inne życie. Po prostu pamiętam do szkoły, jak chodziłem wieczorem, to robiliśmy sobie sami takie latarki z deseczek. Różnie to każdy zależne. Szybka na przodzie i w środku świeczka. Po prostu, bo nie było, bo w ogóle było, ja sobie nie wyobrażam, jak można żyć w ogóle, że się nie świecą lampy na ulicach, w ogóle okna są zaciemnione. Jak było gdzieś tam szpara, to od razu było podobno mogli strzelać. Ale ludzie dbali, że było to tak dokładnie oklejone, że zresztą w dużych dzielnicach nie było prądu. No więc tam w nocy w związku z tym te łuny były wyraźnie widoczne, no i syreny straży. No. Jakoś dotrwaliśmy do rana, bo nie pamiętam, nie wiem jaka godzina mogła wtedy być, w każdym razie jeszcze była ciemna noc. Że szybko pobiegłem tam w okolice, gdzie to były te łuny i pierwsze trafiłem tutaj w okolicy, gdzie teraz jest wiadukt na ulicy, na początku Zabłocia. Tam, gdzie teraz stoi taki biurowiec, tam była świeżo nasypany nasyp kolejowy przez Niemców, zarośnięty, pamiętam, taką wysoką, takimi tak zwaną lebiodą. Oni chyba specjalnie to posiali, bo to utwardzało Grunt, ponieważ wtedy kozę rodzice mieli, którą się opiekowałem, no to kozy na szczęście tą lebiodę jadły, chociaż z niesmakiem. I wtedy to tam pobiegłem, było tam, jak pamiętam, to 4 silniki były wryte w pobocze tej skarpy, tego nasypu, a u podnóża było wiele takich no rzeczy połamanych, pogruchotanych i wszystko to się dymiło. Jak Niemcy zabrali te silniki, wszystkie silniki jeszcze dymiące. Silniki zabrali na przyczepy i pojechali, połamane były śmigła i tak dalej, różnie to wyglądało. To pobiegłem dalej w kierunku Zabłocia, tam były składy węgla. Tam często bywałem, bo tam po prostu różni znajomi, nawet jeden wujek miał konie i tam no po prostu było to centrum jakieś zaopatrzenia węgla. Zresztą Zabłocie było wtedy tam, była stacja kolejowa duża, Niemcy tam mieli swoje przedsiębiorstwa czy składy różnego rodzaju, że tam był ciągle ruch i tego. I pobiegłem tam i ktoś mi powiedział, że na terenie składu jednego leży kawałek samolotu i pamiętam, była taka wyrwana deska w płocie, ja tam włożyłem głowę i to tuż 5 metrów ode mnie leżał jeden z pilotów, co opowiadałem tam, w mundurze takim kombinezonie, który bardzo wyglądał elegancko, w białych skarpetkach, to mi utkwiło w pamięci i głowę miał przykrytą kawałkiem blachy. To widziałem i oczywiście tam było kawałek samolotu, ale co to było, czy skrzydło, w każdym razie było, czy kawałek jakiegoś ogona, nie mam pojęcia, a w każdym razie nie kadłuba, bo to było, miało to, był to płat. Jakiś taki, ja wiem, czy 10 metrów długi, taki tam, niespalony. Było to nieruszone przez ogień, bo te elementy, które leżały tam w tym nasypie kolejowym, to wszystkie właściwie były jakby były nadtopione, bo to po prostu.